Wiadomo, że beach soccer bez słońca jest jak polska reprezentacja bez Bogusława Saganowskiego. W sobotę niemal cały dzień padało, aż przyszedł czas na mecz Polska-Holandia. Cieszymy się z tego bardzo, w końcu to słoneczko do nas zaświeciło. Niemal pełne słońce, pełen stadion i pełna mobilizacja. Przed meczem z Grecją apelowaliśmy o chłodne głowy ten spokój zobaczyliśmy dopiero podczas meczu z Holandią. Wspominaliśmy o Bogusławie Saganowskim i to właśnie on strzelił dwie pierwsze bramki w tym meczu. Później fantastyczne, choć trochę przypadkowe trafienie Witka Ziobera i było 3-0. Z niby bezpiecznego wyniku zrobiło się nagle 3-2. Na szczęście w rolę snajpera wcielił się również grający cały mecz bardzo solidnie w defensywie Bartłomiej Piechnik. Bramka na 5-2 to sytuacja, którą powtarzać można w nieskończoność. Świetne zagranie Saganowskiego i cudowny strzał Ziobera. W samej końcówce meczu Holendrzy zdołali wykorzystać rzut karny i mecz zakończył się wynikiem 5-3 dla reprezentacji Polski. Dźwięk spadającego z serca trenera Saganowskiego Kamienia. Było nawet słychać w południowej części Polski. Kiedyś musieliśmy się wreszcie przełamać. Ja myślę, że temu zespołowi po prostu potrzeba tylko i wyłącznie grania. I tak naprawdę dzisiaj to było widać. To jest może szósty czy siódmy mecz w tym roku, nasz dopiero. No, o, I to i od razu taką stawkę. Więc yy, chwała chłopakom, że potrafili się podnieść. My wczoraj usiedliśmy. Z Zresetowaliśmy wszystkie negatywy z tamtych meczów z Katani, stąd i widać, że poskutkowało. Chłopaki przyszli na ten mecz z wiarą w zwycięstwa i, i to się udało. W końcu zaczęliśmy pozytywnie. Nie musieliśmy gonić wyniku, to jest oczywiście dla nas komfort psychiczny. No wiemy, nie układa nam się od początku. Nie wiemy dlaczego, no w końcu kiedyś musiała narzekać zadyszka złapać, ale cieszymy się, że w takim meczu z Holendrami Udało nam się pokazać, że potrafimy grać i wygrywać. W tamtym roku mieliśmy naprawdę, dopisywało nam szczęście. W tym roku no, każdy mecz zaczynaliśmy od 1-0, 2-0 w plecy, potem goniliśmy, no, nic nie wychodziło. A w tym meczu no, od początku wszystko użyło się po naszej myśli no, i wygraliśmy.